Dramat w Liverpoolu podczas parady mistrzowskiej. Nagelsmann popiera Wirtza. Ansu Fati odchodzi z Barcelony. Upadek młodej niemieckiej gwiazdy. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie. To jest Piłkarski Świat. To miał być dzień pełen radości i świętowania. Liverpool celebrował Mistrzostwo Anglii podczas wielkiej parady z udziałem ponad miliona kibiców. Jednakże pod koniec wydarzenia na Water Street w centrum Liverpoolu doszło do dramatycznego incydentu, który wstrząsnął całym krajem. Samochód wjechał w tłum ludzi, raniąc wielu uczestników parady. pięćdziesięciotrzyletni mężczyzna, mieszkaniec Liverpoolu, został zatrzymany i aresztowany przez policję na miejscu zdarzenia. Policja z Merseyside potwierdziła, że to był biały Brytyjczyk. Zdarzenie miało miejsce tuż po godzinie osiemnastej w poniedziałek. Na miejsce natychmiast przybyły liczne jednostki policji, pogotowia ratunkowego oraz straży pożarnej. Droga została odcięta kordonami, a w rejonie ratusza Liverpoolu pojawiło się kilkanaście karetek. Świadkowie opisywali przerażające sceny, krzyki i panikę ludzi rzucających się na pomoc poszkodowanym i próbujących zatrzymać pojazd. Karim Adeyemi rozwiewa wątpliwości dotyczące swojej przyszłości. Pomimo licznych spekulacji transferowych dwudziestotrzyletni skrzydłowy zamierza pozostać w Borussii Dortmund i co więcej wyraził chęć przedłużenia obecnego kontraktu obowiązującego do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Jak informuje Sky, Adeyemi już przekazał swoje stanowisko najbliższemu otoczeniu, a władze Borussii również rozważają opcję nowej umowy, choć formalna oferta jeszcze nie została przygotowana. To istotny zwrot akcji, biorąc pod uwagę, że zawodnik był ostatnio łączony z takimi klubami jak Chelsea, Newcastle, Juventus, Napoli, a nawet Milan. Mimo doniesień z Włoch, szczególnie od Tutto Sport, którzy twierdzą, że Juventus i Napoli szykują ofensywę transferową, żadne z tych zainteresowań nie przybrało konkretnych kształtów. Adeyemi, który dołączył do Borussii Dortmund w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z Salzburga za trzydzieści milionów euro, nie zawsze prezentował równą formę, jednakże w zakończonym sezonie był jednym z najważniejszych graczy ofensywnych B V B, notując dwanaście bramek i dziewięć asyst w trzydziestu sześciu występach we wszystkich rozgrywkach. Jego rozwój pod skrzydłami Niko Kowacza i rosnące znaczenie w zespole dają nadzieję, że piłkarz nie tylko zostanie w Dortmundzie, ale stanie się kluczowym ogniwem projektu na kolejne lata. Jeszcze w marcu sam zawodnik podkreślał, że jest szczęśliwy w klubie, ale nie zamyka żadnych drzwi na przyszłość. Dziś jego deklaracja o chęci przedłużenia kontraktu to jasny sygnał lojalności wobec klubu, który zainwestował w niego i pozwala mu się rozwijać na największej piłkarskiej scenie.
Xabi Alonso rozpoczął swoją erę w Realu Madryt z jasnym przekazem i konkretną wizją. Na pierwszej konferencji prasowej jako trener królewskich nie zdradził jeszcze wszystkich szczegółów taktycznych, ale uchylił rąbek tajemnicy dotyczący planów wobec największych gwiazd zespołu Viniciusa, Mbappe, Rodrigo czy Bellinghama. Mam pomysł, jak chcę grać. Drużyna musi przekazywać emocje, energię i łączyć się z kibicami. System może się zmieniać, ale najważniejsze to mieć dobrych zawodników. Reszta to już moja odpowiedzialność. Kluczem będzie wydobycie maksimum potencjału z każdego z nich, zapowiedział trener, który wyraźnie podkreśla indywidualne podejście do każdego piłkarza. W kontekście Rodrigo, o którego odejściu spekuluje się coraz częściej, Alonso podkreślił, to zawodnik Realu Madryt i zamierzam porozmawiać z każdym z piłkarzy. Oni na to zasługują, musimy się poznać. Rodrigo to gracz spektakularny, bardzo go potrzebujemy. Zapytany również o współistnienie Viniciusa i Mbappé, problem, który nie został rozwiązany w ostatnim czasie przez Ancelottiego, odpowiedział dyplomatycznie, ale z wyczuwalną determinacją. Mam pewne pomysły, ale przed nami jeszcze trochę czasu, zanim się spotkamy. Ta komunikacja będzie kluczowa, to zawodnicy światowej klasy i musimy wypracować wspólną wizję. Co do Bellinghama, Alonso nie ma wątpliwości, Anglik to serce środka pola. Znam go z Bundesligi, to zawodnik epokowy, a ma dopiero dwadzieścia jeden lat. Widzę go jako pomocnika i będziemy pracować nad tym, by był jak najbardziej efektywny. To jeden z moich głównych celów. Nowy rozdział w historii Realu Madryt właśnie się rozpoczął, a Xabi Alonso wchodzi w niego z jasną strategią, szacunkiem dla graczy i ambicją przywrócenia dominacji na wszystkich frontach. Youssoufa Moukoko, niegdyś największy talent Borussii Dortmund, zaliczył drastyczny zjazd. Wypożyczenie do Nicei miało być przełomem, a skończyło się fiaskiem. Tylko osiemset szesnaście minut, dwa gole i trzy asysty w całym sezonie. Nic więc dziwnego, że Deutsche Fußballbund nie uwzględnił go w szerokiej kadrze na U dwadzieścia jeden Euro, mimo że w eliminacjach zdobył aż siedem goli w sześciu meczach. Trener Antonio Di Salvo przyznał, że brak gry przekreślił jego szanse. Według Bilda Moukoko może jeszcze wskoczyć do składu w razie kontuzji innego napastnika. Tymczasem jego przyszłość w Dortmundzie jest niepewna. Klub nie widzi miejsca dla wysoko zarabiającego dwudziestolatka, którego kontrakt wygasa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ansu Fati żegna się z Barceloną. Po braku zaufania ze strony Hansiego Flicka młody Hiszpan zaakceptował decyzję o odejściu. Jego nowym klubem ma zostać A S Monaco. Transfer finalizują już Jorge Mendes oraz Deco. Wypożyczenie z opcją wykupu to idealne rozwiązanie dla gracza, który potrzebuje odbudowy po kontuzjach i fatalnym sezonie. jedenaście meczów, zero goli, zero asyst. Barcelona chce jak najszybciej zdjąć jego pensję z budżetu i przekazać symboliczny numer dziesięć Laminowi Yamalowi. Mimo wypożyczenia Blaugrana zachowa procent od przyszłej sprzedaży. Finalizacja umowy spodziewana jest jeszcze w tym tygodniu.
Julian Nagelsmann otwarcie wspiera możliwy transfer Floriana Wirtza do Liverpoolu. Selekcjoner reprezentacji Niemiec w rozmowie ze Sky przyznał, że taki ruch byłby świetnym krokiem dla młodej gwiazdy. Może tam grać na swojej pozycji. Wybór The Reds potwierdził także prezes Bayernu Herbert Hainer, według którego Wirtz skłania się ku Liverpoolowi. Nagelsmann pozostaje z zawodnikiem w kontakcie, dzieląc się swoimi wskazówkami. Dla Wirtza kluczowe jest dalsze granie i rozwój, a Liverpool pod wodzą Arne Slota może mu to zagwarantować. Michał Probierz ogłosił dwudziestosiedmioosobową kadrę reprezentacji Polski na czerwcowe mecze z Mołdawią i Finlandią. W składzie zabrakło Roberta Lewandowskiego, który zrezygnował z udziału w zgrupowaniu z powodu zmęczenia sezonem. szóstego czerwca biało-czerwoni zagrają w Chorzowie z Mołdawią, a mecz będzie pożegnaniem Kamila Grosickiego. dziesiątego czerwca w Helsinkach Polacy zmierzą się z wiceliderem grupy Finlandią, walcząc o utrzymanie prowadzenia w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Nową twarzą w kadrze jest Oskar Repka z G K S-u Katowice. Polska prowadzi w tabeli po zwycięstwach nad Litwą i Maltą. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!